I pedal bicycles. I pedal bicycles. I pedal bicycles. The revolution will not be motorized. The revolution.
Cześć, nazywam się Artur Celiński, pracuję dla magazynu Miasta i chciałbym się tutaj z Wami podzielić swoim doświadczeniem z używania roweru cargo, który dostałem w testach od sklepu towarowe kropka p l. I e, jeśli myślicie sobie, że nie, nie, rower cargo taka ciekawostka, to nie dla mnie, znaczy może dla kogoś innego, ja nie potrzebuję, bo, bo po prostu nie, z różnych przyczyn w ogóle nie wyobrażacie sobie samego siebie. E, poczekajcie, posłuchajcie, zobaczycie, może moje doświadczenie trochę zmieni wasze wyobrażenie, bo ja wiem, czasami jest tak, że ciężko nam sobie siebie wyobrazić w innych sytuacjach. Ja tak na przykład mam z samochodem. Mimo tego, że kocham komunikację miejską, że jeżdżę rowerem, to w Polsce, w polskich warunkach, w polskim klimacie i przy moim stylu życia i tym, że mam dzieci i w ogóle obowiązki i towary wożę i, i zakupy robię, żyć bez samochodu? Mm, nie, nie, to, to się w ogóle nie da tak całkowicie zrezygnować. E, I okej, okej. I tak sobie podchodziłem do tego roweru cargo, pewnie z taką samą ciekawością jak wy na początku, tak myślę, tak, fajna rzecz, pojeżdżę, popatrzę, zobaczę, pobawię się. Taki trochę taki miejski gadżet. Tym bardziej, że moje dzieci są już na tyle duże, że nie potrzebują, żeby je wozić. Tak sobie wmawiałem, że gdyby były mniejsze, to, to w ogóle zdecydowanie. Zdecydowanie rower cargo, bo to jest świetne. No ale myślę sobie tak, taki rower to kosztuje kilkanaście tysięcy. Ten, którym ja jeździłem, Urban Arrow Family, w ogóle fantastyczna sprawa, ale dwadzieścia pięć tysięcy. Znaczy ja rozumiem, skąd się ta cena bierze, tak? Bo napęd elektryczny, dobra konstrukcja, super wyważenie i ten namiot jeszcze, te dodatkowe gadżety, tak? Pompują tą cenę. Wiemy, o co chodzi. No ale pojeździłem tym rowerem. Zrobiłem prawie czterysta kilometrów po Warszawie. Jeździłem, jak było sucho, jak było mokro, jak był śnieg, deszcz, um, zimno i w ogóle woziłem dzieci, zakupy, towary, um, psa. I powiem wam, że gdyby mój samochód nie był samochodem rodzinnym, kombi, który tam wożę, jeżdżę często poza Warszawę, um, gdyby to był samochód miejski, to bym go sprzedał i kupiłbym rower cargo. Dlaczego? No bo słuchajcie, e, kilka rzeczy. Najważniejsza rzecz jest taka, że przez ten miesiąc, gdzie testowałem ten rower cargo, nie było miejskiej ani jednej potrzeby, w którym bym powiedział, nie, rower cargo tego nie zrobi, muszę wsiąść w samochód i pojechać, bo na przykład było za daleko. Mm-mm.
Dzięki temu, że ten samochód, że ten rower jest elektryczny, ma rower, wspomaganie elektryczne, naprawdę pokonywałem o wiele większe odległości i jeździłem w tą i z powrotem, znaczy pod górę do centrum, z powrotem na dół, pod górę. W ogóle bez żadnego pomyślunku, że nie wiem, jestem zmęczony, nie chce mi się, że to jest zimno, że pada, że wiatr. Nie, wsiadałem, jechałem, pakowałem dzieci, pakowałem psa, pakowałem zakupy, wsiadałem i jechałem. Przez miesiąc. Przez miesiąc nie miałem żadnej potrzeby, żeby wsiąść w samochód. Czasami ze zwykłej takiej ludzkiej wygody pomyślałem sobie, nie, tam wsiądę w ten samochód, odpalę, przejadę, wrócę. No bo wiecie, rower to też trzeba, to jest jednak kolumbryna, to jest duże, trzeba to zaparkować, odparkować, zamknąć, znaleźć to miejsce do parkowania, wyjąć baterię, żeby tam nikt nie, nie pokombinował. Samochód to super w ogóle wygoda. Ale, ale, słuchajcie, przez miesiąc się przyzwyczaiłem, już potem to robiłem raz, dwa, żaden problem. Tak zmieniłem sobie, wyobraziłem sobie, że to może tak działać i to tak działało. E, kolejna rzecz, możliwości takie elastyczne do załatwiania wszystkich rzeczy. Wiecie, samochód to jest w ogóle super, bo jak zacznie padać, to się schowacie, jak trzeba nagle coś przewieźć komuś, to się odpakujecie, ale pamiętajcie, mówimy o alternatywie miejski samochód versus rower cargo. I muszę wam powiedzieć, że znowu przez ten miesiąc, kiedy testowałem, naprawdę super elastyczne. Jak mi się przydarzyło, że muszę odebrać dzieci, bo żona nie zdąży, bach, wsiadaliśmy, jechaliśmy po dzieci. Zakupy nie ma problemu, coś większego nie ma problemu. Wiozłem tym rowerem nawet choinkę. Owszem, uparłem się, mówię, spróbujemy, działamy. Dało radę. Świetnie się sprawdziło. W ogóle i to w śniegu. Dali, dało radę, załatwiliśmy, nie, żadnego w ogóle wysiłku. Um, fantastyczna sprawa. Trzecia rzecz, pomyślałem sobie, że taki rower, no, no to jest jednak ciężki, więc będzie mi ciężko jeździć. A jak wpakuję dzieci, to naprawdę pewnie da radę pojechać, ale każdy kilometr zrobiony tym rowerem, no to będzie po prostu walka o życie. Mm-mm. Nic z tych rzeczy, słuchajcie. Im ciężej, tym łatwiej. To wspomaganie elektryczne po prostu działa niesamowicie dobrze. Nie było żadnego problemu, nie było problemu ze stabilnością. Nie wiem, czy to jest kwestia klasy roweru, czy, czy to wszystkie tak mają, ale no, w ogóle ten ciężar, ten rozmiar w ogóle nie miał żadnego znaczenia przy takiej codziennej jeździe. I pomyślałem sobie po tym miesiącu, że to w ogóle naprawdę świetny miejski pomocnik. Jak myślicie kiedykolwiek o tym, że macie potrzebę rower, samochodu miejskiego, albo macie taki samochód miejski, serio, rower cargo was zadowoli, spełni wszystkie wasze oczekiwania i, i naprawdę świetnie sobie z nim poradzicie. Poza tym będzie tańsze w użytkowaniu. Natomiast oczywiście wiążą się z takim doświadczeniem roweru cargo są też jakby gorsze rzeczy. Po pierwsze, on jest świetnym testerem miejskiej infrastruktury rowerowej, to znaczy wszystkie jej słabości po prostu obnaża w bardzo taki niefajny sposób, bo przyzwyczaiłem się jeżdżąc rowerem, zwykłym rowerem typu gravel, że jak coś tam gdzieś się ścieżka nagle kończy, trzeba gdzieś zjechać i tak dalej, to sprytnie sobie tam przemknę. Nawet zejście z tego roweru i przeprowadzenie go te kilkanaście metrów nie stanowiło żadnego problemu. Przy rowerze cargo już nie jest tak łatwo. Znaczy, jeżeli się nagle kończy ścieżka rowerowa, to sobie nie zeskoczycie super szybko z, z krawężnika, nie przejedziecie sobie nagle, on po prostu ma swój rozmiar. On nie jest taki skrętny, on wymaga, wymaga tego, żeby ta rower, rowerowa infrastruktura była dobrze połączona, dobrze przemyślana, nie meandrowała nie wiadomo jak pomiędzy pieszymi, czyli w sumie on pokazuje, jak powinna być zbudowana infrastruktura rowerowa. I niestety w Polsce wiemy, że tak nie jest i to wszystko widać. Ten rower wszystko pokazuje. Kolejna rzecz, no to jest kwestia jakby parkowania tego roweru, bo on jest znacznie większy niż zwykły rower. Znaczy nie jest szerszy, bo jak się trzyma ręce na kierownicy, to jest tak samo jak w przypadku zwykłego roweru. Natomiast jest znacznie dłuższy. Nawet tam mój chyba miał metr dziewięćdziesiąt, prawie dwa metry. W związku z tym też wymaga jakby odpowiedniego miejsca do parkowania. Oczywiście można go zostawić wszędzie, ale wtedy też zostawiamy chodnik, ludzie go widzą, on po prostu jest wizualnie też przeszkodą. I też jakby jest trudność z tym trzymaniem pod domem. Oczywiście ja jakby nie wprowadzę go sobie tak jak mojego zwykłego roweru i potrzymam go na balkonie. Do rowerowni, która mieści sześć rowerów na sto mieszkań. No jakbym go wprowadził, to już nikt inny by tego nie mógł zrobić. W związku z tym rower stał na zewnątrz, co oznaczało, że ja się martwiłem, tak? Czy ktoś go sobie nie pożyczy, czy ten mróz, śnieg, deszcz nie wpłyną na jego walory użytkowe, trwałość i tak dalej. No niestety, to jest duży rower i po prostu najlepiej byłoby mieć garaż albo jakby specjalne takie miejsce garażowania dla rowerów cargo, to powinno być po prostu węższe niż normalny samochód, mieściłoby się ich więcej, no ale tym niemniej nie jest to takie proste jak przy zwykłym rowerze, który po prostu weźmiecie pod pachę i wniesiecie sobie nawet na to czwarte piętro. Wiem, bo tak też robiłem. Kolejna sprawa, rower w tej wersji z tym namiotem jest bardzo podatny na wiatr. W związku z tym często mi się zdarzało, że wyjeżdżałem na jakimś skrzyżowaniu rondo w centrum Warszawy i nagle podmuch wiatru, że mną tutaj zachwiało. Trzeba być na to bardzo wrażliwym, bardzo trzeba uważać, łatwo wywrotkę. W związku z tym oczywiście może ten namiot zdemontować, no ale wtedy nie macie tych wszystkich korzyści, które ten namiot daje, a ochrona przed deszczem, przed słońcem, przed wiatrem, no ale można, tak? Trzeba uważać, trzeba pamiętać, że jednak rozmiar tutaj ma znaczenie i to jest po prostu żagiel, który łatwo może z was z tego waszego toru jazdy skręcić. Poza tym większych wad nie zauważyłem. Wiadomo, jest ciężki, no, trzeba nim manewrować i tak dalej, ale to wszystko przychodzi z czasem. Tak samo jak każdy samochód ma jakieś tam swoje wady, jak każdy rower ma swoje różne tam zalety i wady. I na koniec testów oddawałem ten rower trochę z takim smutkiem, że po prostu no, mój samochód nie jest miejski i nie mogę z niego zrezygnować. Z też przyczyn tego, że nawet jak jeździmy często poza Warszawę pojeździć na rowery, to swój rower gravel biorę na dach, pakuję nawet cztery rowery, pięć rowerów mi się zdarzyło wieźć na, na dachu, więc rowerem cargo tego nie zrobię, więc ja jeszcze nie jestem gotowy, tak? Nie mam takiego stylu życia. Gdybym był bogatszy i miał więcej pieniędzy, to po prostu bym kupił go jako dodatkowy sprzęt w rodzinie, jakoś bym sobie to po, po, powetował, ale myślę sobie, że gdybym miał samochód miejski, na przykład gdyby to był drugi samochód w rodzinie, to się często zdarza, gdybym miał samochód miejski, to bez wątpienia bym go sprzedał i kupiłbym rower cargo, bo po prostu robi robotę, jazda nim jest przyjemna, nie straszne mu warunki atmosferyczne, można nim jeździć cały rok i robi wszystko to, co robi samochód miejski. I ja wiem, że ludzie sobie nie będą wyobrażać, że jest zimno, a którzy powiedzą, a bo ja pracuję gdzieś tam, potrzebuję się ładnie ubierać. Słuchajcie, e, jasne, ale spróbujcie, bo naprawdę ja jeździłem trzydzieści czterdzieści kilometrów dziennie, czasami e, nie, spa-, nie, nie byłem spocony, nie miałem żadnego dyskomfortu, jeździłem czasami w elegancszym stroju, nie było z tym żadnego problemu, ale to musicie sami przetestować i do tego Was namawiam. Testujcie różne rozwiązania, nie mówcie, że sobie nie wyobrażacie, bo ja też wielu rzeczy sobie nie wyobrażałem, wciąż wielu rzeczy sobie nie wyobrażam, ale po to jest całe miejskie prototypowanie, testowanie, kombinowanie, żeby sprawdzić, jak się w danym sytuacji odnajdziemy i może nam Wam się spodoba. Może tak samo jak ja zobaczycie, że to jest bardzo użyteczne narzędzie i pomyślicie sobie, dobra, kosztuje dwadzieścia pięć koła, może więcej, może mniej, może znaleźć jakieś tam tańsze rozwiązania, ale to jest po prostu sprzęt warty swojej ceny, tańszy w utrzymaniu niż auto i skoro robi podobne rzeczy, no to wiecie, po co przepłacać. Dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną. Do zobaczenia na Miejskim Szlaku. Pamiętajcie, szczęście leży na chodnikach. Czytajcie magazyn Miasta, obserwujcie nasze media, social media i co najważniejsze, zapiszcie się do naszego cotygodniowego newslettera. Co tydzień we w każdy wtorek o siódmej rano dostaniecie porcję bardzo fajnych, ciekawych, pouczających miejskich materiałów. Dziękuję bardzo.
Every cycle is a revolution.